Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale portalu WavePC. Mnie właśnie przed chwilą zabili, ale teraz mam za to chwilę, żeby przedstawić Wam, zrecenzować zestaw dla graczy CK700 od Motospeed. To jest zestaw, który dotarł do mnie z chińskiego sklepu BZFuture. Link z 10% kuponem znajdziecie w opisie tego filmu. Szczegóły po intro. Motospeed CK700, który dotarł do mnie ze sklepu BZFuture, to zestaw klawiatury z przełącznikami optycznymi, takimi szarymi, oraz myszki. Zacznijmy od klawiatury. Moi drodzy, klawiatura w zestawie Motospeed CK700 to jest klawiatura z przełącznikami optycznymi, takimi szarymi. W zestawie mamy klucz, którymi kapsle możemy pozdejmować. W ten sposób dostaniemy się do samych przełączników. Klawiatura 104 klawisze, zwykły układ US. Założymy sobie kapsel z powrotem z podświetleniem. Podświetlenie jest regulowane, ale tylko i wyłącznie mamy ten jasny, biały, powiedzmy, kolor z takim zimnym odcieniem, niemalże wpadający w niebieski. Nie ma tutaj dedykowanych klawiszy multimedialnych. Funkcje multimedialne są ukryte pod przyciskami funkcyjnymi i są to podstawowe funkcje do tak naprawdę na przykład regulacji głośności czy zarządzania muzyką, jeżeli mamy tutaj to wszystko odpowiednio skonfigurowane. Poza tym jest to podstawowa klawiatura. Mamy kilka również takich profili gamingowych ukrytych pod klawiszami 1, 2, 3, 4 oraz 5. Natomiast ja nie znalazłem dedykowanego oprogramowania dla tego zestawu, a szkoda, bo to by się przydało. Jeżeli chodzi o samą klawiaturę, to ona przede wszystkim jest dość głośna. I to może denerwować. Natomiast jakość wykonania jest jak najbardziej ok. Mamy również składane nóżki. Mamy wszędzie antypoślizgowe elementy. Podpięcie to jest oczywiście USB. Przewód jest gruby, odpowiednio długi, ale dość elastyczny. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Mamy rzep, wtyczka, wszystko oczywiście różowe. Co do samej myszki, to tutaj mamy przede wszystkim sensor PMW 3320, czyli mamy myszkę optyczną i tu jest jak najbardziej praktycznie z najwyższej półki ten sensor. Nie jest to konstrukcja duża, bardzo lekka. Poza przyciskami prawym, lewym mamy oczywiście przycisk ukryty w rolce, sama rolka z powierzchnią antypoślizgową oraz dwa klawisze do zmiany DPI. I tutaj nie mamy tak naprawdę interpolacji, bo max to jest 3200 DPI, jak mnie pamięć nie myli. Na lewej krawędzi mamy również przyciski wstecz i dalej. Zauważcie, że mamy także powierzchnię antypoślizgową, ale to jest tworzywo. Niestety to nie jest żadna guma, nic takiego, to jest zwykły, po prostu nacięty plastik. Przewód tutaj również jest różowy, ale jest on w materiałowym oplocie, jest zdecydowanie sztywniejszy niż ten przy klawiaturze. Wtyk, no, jest identyczny.
Jeżeli chodzi o przełączniki, to ręki sobie nie dam uciąć, czy to są Omrona, czy nie, bo takiej informacji nie znalazłem. I myszka, co ciekawe, zupełnie inaczej jak klawiatura, posiada podświetlenie RGB. Niestety, ponieważ nie znalazłem w ogóle nawet na stronie producenta w sekcji download softu do tego zestawu, nie mam pojęcia, jak to się reguluje i czy się to reguluje. Jeżeli chodzi o parametry samej myszki, to tutaj nie mam tak naprawdę do czego się przyczepić, ponieważ parametr LOD jest naprawdę niski, w zasadzie nieco ponad jedna płyta i już sensor traci kontakt z podkładką. Nie zauważyłem żadnych nieprzyjemnych związanych chociażby z akceleracją zachowań samego sensora, samej myszki potem na monitorze. Jedyne, do czego mam uwagę, to do ślizgaczy. Niestety tutaj producent trochę przyoszczędził, ponieważ te ślizgacze są nieprzyjemne i tak naprawdę tą myszkę tylko i wyłącznie można używać na jakiejś fajnej, w miarę miękkiej materiałowej podkładce, bo po blacie szoruje. Ona po prostu szoruje, wydaje taki nieprzyjemny dźwięk, no nie użytkowało mi się jej na blacie dobrze, tylko i wyłącznie podkładka. Co do pracy całego zestawu, tutaj poza takimi codziennymi zastosowaniami, no to oczywiście Apex i klawiatura jest świetna. Klawiatura bardzo mi przypadła do gustu, no nie licząc oczywiście samego koloru. To, że jest to prosta konstrukcja, w mojej ocenie tak naprawdę niczym jej nie ujmuje. Nie każdy musi mieć dodatkowe przyciski do profili gamingowych, do obsługi makr i tak dalej. Niektórym graczom wystarczą proste konstrukcje, tak jak na przykład mi. Kolor, no da się jakoś przełknąć i tak najczęściej patrzymy w monitor, a nie na samą klawiaturę. Jednak kwestia podświetlenia, no trochę nie pasuje do siebie. Jeżeli tutaj mamy białe, tu mamy RGB, no albo niech tu jest białe, albo niech tu jest RGB. To jest trochę bez sensu. Tak samo różnice w przewodach. No tutaj mamy oplot materiałowy, tu mamy oplot gumowy. Wygląda to trochę tak, jakby klawiatura i myszka tak naprawdę pochodziły z innej ligi, zostały pomalowane na jeden kolor i wciśnięte do jednego pudełka. Nie ma również dedykowanego softu na płycie w opakowaniu, a na stronie producenta też takiego nie znalazłem. Jest to trochę dziwne, bo przez to nie mamy możliwości ustawienia parametrów pracy samej myszki. Cena 350 zł w ogólnym ujęciu wydaje się więc tutaj trochę zbyt wygórowana. Moim zdaniem ten zestaw powinien być tańszy. Jedyne, co go ratuje, to są tak naprawdę dwie cechy. Fakt, że mamy tutaj przełączniki nie mechaniczne, a optyczne i mi osobiście bardzo przyjemnie się z nich korzystało. Oraz fakt, że jest to zestaw różowy. Bo no niestety, jeżeli chodzi o wybór akcesoriów w tym kolorze, nie czarujmy się, jest on ograniczony, a jeżeli ktoś będzie budował, powiedzmy sobie, set, tutaj jakaś pani, podejrzewam, <laughs> raczej panów nie bardzo różowy kolor, no to może w tym momencie mieć i myszkę, i klawiaturę praktycznie w identycznych kolorach, nie licząc podświetlenia, no który będzie tworzył jednak jakąś spójną całość.
Zestaw dostępny jest w sklepie BZFuture. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Tam znajdziecie również 10% kupon rabatowy, który biorąc pod uwagę tą cenę startową na pewno się przyda. Jeżeli ktoś będzie więc zainteresowany tym zestawem, to zapraszam do linku. No ode mnie żadna rekomendacja tutaj na ten zestaw nie leci. Od zestaw klawiatura, myszka, który tak naprawdę wyróżnia się najbardziej kolorem. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej!